Nieznaną drogą róż zabłądzisz na niej lub odnajdziesz życia sens. Opowieść łatwiej jutro snuć, gdy dziś pokonasz wiele trudu i łez. Traci tylko czas ten, kto w miejscu woli stać, nie ryzykuje.
Brakuje ci szybkości.
Pamiętaj, że skrzydła się ma, by wznosić się w
Gotowy?
Nie mam innego wyjścia.
górę. Choć przeraża cię świat, pozwól, by poniósł cię wiatr.
Nie wiem, co mam powiedzieć.
I dobrze.
Strach wielkie oczy ma, więc spojrzyj w nie, bo przegonić go możesz precz ten pierwszy raz. Odnajdź w sobie wreszcie siłę do działania, do działania. Za szczęściem warto gnać, za świata kres, pod inną z gwiazd znów narodzić się i skoczyć hen.
Dobra, teraz! Ja lecę!
Bo spadanie jest podobne do latania, do latania.
Nie wiem, jak się hamuje gęsią!
Roz?
Nic mi nie jest. Jeszcze raz.
To nie ma sensu. Są za małe.
Nie możesz latać razem z nim.
No to znajdziemy kogoś, kto może.
Jesteś?
Przyszliśmy z propozycją.
Instruktor latania. Ciekawe, co to za przegryw.
Poznaj burzogroma.
Więc mówisz, że małe skrzydła są niewystarczające. Małe skrzydła są jak kły, to pazury przestworzy.
To, to, to są trzy różne rzeczy.
Pokaż mi kły! Przepiękne. Zaczynamy.
Pamiętaj, jeżeli on potrafi, to ty też. To bezpieczne, prawda?
Hmm? Chyba. Rób to, co ja. <laughs> Małym ciałkiem ciężej latać w linii prostej, ale łatwiej skręcać i pikować.
W górę śmiało leć.
Gotowy? Całkiem nieźle jak na gęś.
Ku niebu prosto leć.
<laughs> Właśnie tak. Jeszcze raz.
Ku niebu prosto leć. Strach wielkie oczy ma, więc spojrzyj w nie, bo przegonić go możesz precz ten pierwszy raz. Odnajdź w sobie wreszcie siłę do działania, do działania. Za szczęściem warto gnać na świata kres, pod inną z gwiazd znów narodzić się i skoczyć hen. Bo spadanie jest podobne do latania, do latania.
Jeszcze trochę.
No dawaj, młody!
Zabieraj się z tym kuprem na górę, leniu śmierdzący! Czuła motywacja to matczyna cecha. Wprawisz się.
No, zuch, chłopak.
Ku niebu prosto leć.